Niektórzy mówią, że za cienki bolek jestem.
Chciałby pan, żeby ta droga była zrobiona w całości. W końcu.
Znaczy, żeby to było dokończone, bo tutaj wójt poszedł na łatwiznę, 3/4 drogi jest zrobiona wedle sztuki budowlanej. Akurat tu, gdzie stoimy, to nawet ci, co tą drogę remontowali, to powiedzieli, że droga kazał zrobić na sztukę. No i zrobili na sztukę, a tu jest teren podmokły, bo widać pełno wody, teren gliniasty i to wszystko siada. A jak firma zbierała, tu widać, była ziemia na poboczu jakieś półtorej miesiąca temu, wywozili tutaj, to tu zrobili kolejny na pół metra, teraz troszeczkę to się zasklepiło i tej drogi nie naprawili. Także to wygląda jak wygląda.
A co to znaczy na sztukę? Co powinno być zrobione, a co nie zostało zrobione?
No po prostu jest podkład, gruz czy taki grubszy tłuczeń. Przedtem jeszcze powinien być piach posypany, żeby był drenaż. To i prawdopodobnie zasypane piachem i znowu na wierzch warstwa kończąca to jest drobny tłuczeń. No ale pieniądze z tego, co jeden pan powiedział z naszych lokalnych polityków, że część z tych pieniędzy poszła na remont drugiej drogi w obrębie Rębowa, mówię, Rokit. Część tam poszło i dlatego mamy to, co mamy. Droga jest niedokończona i jest nieprzejezdna.
A jak pan rozmawia z urzędnikami, co pan słyszy?
Do wójta.
A nie może pan z urzędnikami?
Urzędnicy z gminy mają zakaz ze mną jakichkolwiek rozmów. Mam ponoć się kontaktować bezpośrednio z wójtem, ale mówię, z tym panem to nie mam o czym rozmawiać już.
A dlaczego nie chce pan z wójtem pogadać?
Tutaj stąd jest kilometr, może półtora. Jest fragment drogi, gdzie Bilińscy do swoich pół zrobili. Do Wargówka tam brakuje, żeby dojechać 500 metrów. Ten temat jest drążony od ponad 5 lat, nawet chyba i lepiej, bo wystarczy tam uprzątnąć krzaki, bo pozarastało i tego nikt nie chce zrobić. Nie?
Czyli pan puka, puka, puka do drzwi i nic, nikt nie otwiera. Mówiąc w przenośni.
Raczej pukać, pukać. No nie wiem.
No walczy pan o to od dawna.
Niektórzy mówią, że za cienki bolek jestem.
No ale ma pan odwagę wystąpić.
No czego mam się bać?
Droga Karwno, Nowe Karwno wykorzystywana jest głównie dla celów dojazdu do pól gospodarstwa rolnego z dużym obciążeniem tonażowym. To beczki o wadze 60 ton z gnojowicą lub pofermentem wożonym na pola. Również tą drogą poruszają się najcięższe ciągniki. Nie ma żadnych zabudowań. Jest ona międzypolnym skrótem, tłumaczy wójt Jan Klasa. Przedsiębiorca dostał zgodę na prowadzenie prac wzmacniających nawierzchnię. Dojazd do Nowego Karwna jest bardzo dobry od strony Wargówka. Oczywiście z ograniczonym tonażem ładunkowym.